No i witajcie na kanale. Dziś opowiem Wam o jednej z najbardziej szokujących zbrodni politycznych w historii Polski. Historia Ryszarda Cyby to nie jest tylko morderstwo, ale też dramatyczna decyzja sądu, który po 14 latach, moi drodzy, odsiadki zwolnił go z więzienia. Jak do tego doszło? Zapraszam Was do oglądania. Kim tak naprawdę był Ryszard Cyba? Ryszard Cyba, moi drodzy, urodził się w 1948 roku w miejscowości Częstochowa. Z zawodu był taksówkarzem, ale w latach 90. wyjechał do Kanady, gdzie również udało uzyskać mu się kanadyjskie obywatelstwo. Po latach postanowił jednak wrócić do Polski, osiedlając się ponownie w rodzinnym mieście, jakim była Częstochowa. Nic nie wskazywało na to, że stanie się bohaterem jednego z najbardziej brutalnych ataków na tle politycznym. 19 października 2010 roku. Ta data na pewno na długi czas odbije się w pamięci wielu osób, ponieważ tego dnia Ryszard Cyba pojawił się przed biurem Prawa i Sprawiedliwości w Łodzi, które znajduje się, moi drodzy, przy ulicy Sienkiewicza. Był uzbrojony w pistolet marki Walther P99, nóż myśliwski oraz miał ze sobą paralizator. Po wejściu do środka otworzył ogień. Jego pierwszą ofiarą był Marek Rosiak, asystent europosła Janusza Wojciechowskiego. Cyba oddał w jego kierunku 8 strzałów, z czego 4 trafiły Rosiaka, powodując jego śmierć na miejscu. Następnie swój atak skierował na Pawła Kowalskiego, używając przy tym paralizatora oraz noża. Podczas ataku miał wykrzykiwać różnego rodzaju hasła, w tym, że nienawidzi PiSu i chciałby zrobić krzywdę Jarosławowi Kaczyńskiemu. Ostatecznie jednak został obezwładniony przez świadków całego zdarzenia i zatrzymany przez miejscową policję. Proces Cyby rozpoczął się w czerwcu 2011 roku. Oskarżony przyznał się do winy, lecz nie wyraził w żaden sposób skruchy. Sąd nie miał wobec tego żadnych wątpliwości i 20 grudnia 2011 roku Ryszard Cyba został skazany na dożywocie z możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie dopiero po 30 latach. Dodatkowo pozbawiono go praw publicznych na 10 lat i nakazano zapłatę 140 tysięcy złotych odszkodowania rodzinie Rosiaka oraz Pawła Kowalskiego. 2012 roku wyrok został utrzymany przez sąd apelacyjny, a Cyba tak naprawdę trafił z myślą na dożywocie do zakładu karnego. Cyba odbywał wyrok w zakładzie karnym w Czarnem, w oddziale szpitalnym, lecz jego stan zdrowia stopniowo się pogarszał. Lekarze zdiagnozowali u niego poważne zaburzenia psychiczne i to one miały być późniejszą decyzją do zwolnienia go z zakładu karnego. No i moi drodzy, chyba największy absurd tej całej sytuacji, bowiem mamy rok 2025, minęło 14 lat od całej tej sprawy, ale również 14 lat więzienia pana Ryszarda Cyby. I co się stało, moi drodzy? Sąd Okręgowy w Łodzi uznał, że Cyba nie może przebywać w zakładzie karnym ze względu na swój stan zdrowia. 18 marca w związku z tym został zwolniony i przewieziony do schroniska dla bezdomnych. Tam jednak wykazywał agresywne zachowania, przez co został skierowany na tamtejszy oddział psychiatryczny.
Decyzja o jego zwolnieniu wywołała ogromne kontrowersje. Ministerstwo Sprawiedliwości tłumaczyło, że Cyba nadal znajduje się pod nadzorem i nie ma możliwości swobodnego funkcjonowania na wolności. Tylko teraz moje pytanie pierwsze, które mi się pojawia w tym wszystkim zachodzi, w jaki sposób on jest pod nadzorem i nie ma możliwości swobodnego funkcjonowania na wolności, skoro po tych 14 latach został zwolniony i przewieziony do schroniska dla bezdomnych? Czy w naszym kraju schroniska dla bezdomnych są, nie wiem, jakimiś oddziałami penitencjarnymi, gdzie osoby przebywające są pod stałą ochroną, kontrolą i tak dalej? To jest jednak, chciałbym przypomnieć, człowiek, który dopuścił się zbrodni, moi drodzy. On dokonał zabójstwa jednej osoby, drugą usiłował zabić, a następnie no chyba z tego samego powodu został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności. Nie bez powodu również sąd dał mu możliwość wcześniejszego ubiegania się o zwolnienie dopiero po odbyciu minimum 30 lat pozbawienia wolności. A tu mamy sytuację, która totalnie zawróciła wszystkim w głowie. 14 lat mija od całego zdarzenia, mężczyzna wychodzi na wolność. Nie przemawia do mnie w ogóle to, że on tam będzie pod jakąś ochroną, ktoś tam będzie nadzorował, co on robi w życiu, bo to jest człowiek, który już odebrał życie jednej osobie, drugiej usiłował i to nie, moi drodzy, w sprawie, że ktoś skrzywdził jego bliskich, rodzinę, ta sytuacja mogłaby się dziać w afekcie albo coś w tym stylu. Nie, to były jego przekonania ideologiczne, polityczne i to one doprowadziły do tego, że życie straciła jedna osoba, a druga również mogła je stracić. Czy to nie są wystarczające argumenty do tego, żeby taka osoba była całkowicie usunięta ze społeczeństwa, a dalsze swoje życie odbywała w ośrodkach penitencjarnych? Ja rozumiem, że dany ośrodek karny, w którym on przebywał, w tym czarnym, mógłby nie być dostosowany do jego potrzeb i jego pogarszającego stanu zdrowia. Chciałbym jednak przypomnieć, że my w Polsce posiadamy jednostki penitencjarne, w którym przebywają skrajnie niebezpieczne osoby o zaburzeniach psychicznych. W takich też jednostkach, chciałbym przypomnieć, do niedawna przebywał, którego już wiadomo nie ma, ale do tamtego czasu przebywał w takim właśnie penitencjarnym ośrodku leczenia różnych zaburzeń psychicznych, psychiatrycznych itd. Takich ośrodków bodajże jest chyba 2 czy 3 w Polsce i myślę, że taka osoba mogłaby tam odbywać swoją resztę kary, albo przynajmniej leczyć swoje zaburzenia psychiczne, a nie z takimi zaburzeniami psychicznymi wracać do społeczeństwa. Przypominam ciągle, że nie tylko z zaburzeniami psychicznymi, ale również z kartą osoby, która pozbawiła życia jednego człowieka, drugiego usiłowała zabić. Chciałbym przypomnieć o tym, że sąd, Ministerstwo Sprawiedliwości, no to są organy, które powinny dbać o bezpieczeństwo obywateli. Ja jestem bardzo ciekawy waszego zdania w tej sprawie. Czy wy czujecie, że ten wyrok był tak naprawdę sprawiedliwy, czy też niekoniecznie? Co myślicie tak naprawdę w ogóle o tej sprawie? Czy ta decyzja była słuszna? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Jeśli wam się podobał materiał, zostawcie łapkę w górę, a kto jeszcze nie dał suba, to jest to fajny moment, żeby go zostawić i być ciągle na bieżąco. A w tym momencie wam bardzo dziękuję, zapraszam do odcinka jutro. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!